Na spotkaniu z Tomaszem Kosińskim w Wojewódzkim Domu Kultury goście mogli otrzymać książkę, w zasadzie album Kielce, Miasto Legionów, ale nie o tym chciałabym rozmawiać, jako że dziś to już nie była mowa o twoich książkach, tylko to był po prostu wykład, jak, co, kiedy było ze Słowianami.
Tak, to była prelekcja o Słowianach, ludziach słowa, związana jednak z tematyką moich książek, 9, które wydałem o Słowianach. Wydawałem też wcześniej inne pozycje, właśnie jak Kielce Miasto Legionów, jako lokalny kielecki patriota. Takim tematem też się interesowałem i nadal interesuję. Natomiast ostatnimi laty piszę i wydaję książki, publikuję o słowiańszczyźnie, bo o tym niewiele wiemy, dlatego staram się odszukiwać pewną wiedzę z kronik, czasem zapomnianą, z archeologii, z językoznawstwa, które mówi z map, z różnych źródeł.
Z map.
Studiowałem nauki społeczne i to mnie tak ukierunkowało trochę multidyscyplinarnie, bo jeżeli stosujemy jedną dyscyplinę, na przykład historię, to jak nie zapisano w jakiejś kronice czy w jakimś dokumencie pewnego wydarzenia, no to niby nie było. Tylko później archeologia na przykład potwierdza, że była jakaś bitwa nad Dołężą 3,5 tysiąca lat temu, że tam jest materiał genetyczny podobny do współczesnych Polaków, czyli archeogenetyka z kolei kolejna dyscyplina nam uzupełnia te braki wiedzy, jakie byśmy mieli, stosując tylko jedną metodę naukową. I wtedy ci uczeni się ze sobą spierają, która jest ważniejsza. Jak się to połączy, zaczyna się to wszystko tak kleić, tak można powiedzieć dosadnie, zaczynamy, dopełnia się i tworzy się troszkę inny obraz. Jak się troszkę odrzuci też jakieś pewne takie przyjęte ze względów politycznych jakieś tezy, dogmaty, paradygmaty w nauce się nazywa, tak jak o późnym przyjściu Słowian do Europy. Dzisiaj genetyka potwierdza zasiedzenie tutaj Słowian. To są uczeni polscy, zagraniczni, amerykańscy. Geny mówią, że jesteśmy tu kilka tysięcy lat, bo materiał z kopalnego DNA z dawnych szczątków archeologicznych, które odkopuje się na stanowiskach datowanych na kilka tysięcy lat, ten geny są podobne do współczesnych Polaków. Czyli to są nasi przodkowie. Więc przyjmuje się, że jesteśmy ludem starożytnym, czyli tu na przykład w nazwach możemy szukać, że ci Wendowie opisywani w źródłach antycznych to też byli przodkowie Słowian, Polaków, ludzie wiedzy, ja tak rozumiem. Ludzie słowa, ludzie wiedzy to są synonimy. Dzisiaj, tak jak mówię, archeogenetyka potwierdza, że Słowianie są tym ludem starożytnym, więc pierwszą moją książkę napisałem o rodowód Słowian. Taki jest tytuł, o pochodzeniu, kim jesteśmy i tam już jeszcze nie mając wyników badań archeogenetycznych odwoływałem się jednak do tych tez autochtonistów profesora Kostrzewskiego i jego innych zwolenników, że Słowianie są przynajmniej od czasów kultury łużyckiej, czyli od tego biskupina, który profesor Kostrzewski badał, zasiedzeni w Europie. Następna książka to są słowiańskie skarby o znaleziskach takich runicznych na terenie Niemiec, które mają słowiańskie korzenie i runy tam są słowiańskie, co też jest w nauce traktowane trochę jako falsyfikaty, więc rozbudowałem to w książce Runy słowiańskie, później Bogowie Słowian, Wiara Słowian, czyli o wierzeniach. Napisałem też taką książkę Życie erotyczne Słowian, tak dla przeciwwagi, bo to też jest część obyczajowości, też jest narosło dużo mitów o jakichś tam orgiach w dni Kupały. Nie było żadnych orgii, było poetycko nawet ujęte pójście gdzieś tam w ustronne miejsca w lesie pod pretekstem szukania kwiatu paproci. Więc to też jakby walczę z pewną demonizacją, z pewnymi narosłymi mitami, przekłamaniami w dziedzinie obyczajowości słowiańskiej. Fenomen Wielkiej Lechii napisałem, bardzo duża krytyka na mnie spadła, bo my przypięto łatkę turbolechity, a tam zebrałem po prostu historyczne dane z kronik od Kadłubka, Długosza i innych, że nazywają nas Lechistanem w Turcji, ludy kaukaskie. No są te nazwy, więc to analizuję fenomen, jakim jest ta Lechia, która dzisiaj też jest traktowana jako pseudonauka. Nie wiem dlaczego przypisywane są jakieś dziwne łatki ludziom, którzy o tym mówią, więc wszyscy byli turbolechitami. Długosz, Kadłubek, Naruszewicz i wszyscy Turcy. Erdogan jak przyjechał do Polski mówi, miło mi gościć w Lechistanie, no też jest turbolechitą. No nie, no nie dajmy się zwariować. I dwie ostatnie książki to są Bohaterowie dawnych Słowian, czyli sylwetki legendarnych, ale też późniejszych takich ważniejszych postaci jak Lech, Krak i podobnych. A ostatnia książka to jest zbiór takich moich artykułów i kilku nowych tematów. Słowiańskie tajemnice to jest tytuł. Tam jest o wazie z Bronocic, czyli najstarszy wizerunek wozu kołowego na świecie, o bitwie nad Dołężą, gdzie znaleziono geny podobne do współczesnych Polaków, a datowana jest na ponad 3000 lat, o Arkaim, gdzie było obserwatorium i o paru innych takich ciekawostkach.
Nie mamy czasu na cały wykład. Twój wykład trwał 2 godziny i jeszcze wciąż Państwo czekają na rozmowy z Tobą. Ale ja mam tytuły Twoich książek i teraz Państwo mogą ich poszukać i po prostu zanurzyć się w lekturze. Naszym gościem był Tomasz Kosiński. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo i życzę miłej lektury.